Niemal 97 milionów ludzi cieszy się niepodległością od Wielkiej Brytanii od 28 lutego 1922 roku na obszarze ponad trzykrotnie większym od Polski. Ten islamski kraj szczyci się Nilem, 500 naszymi pobratymcami, przy okazji pozdrowienia z Polski, oraz tym, że to Egipcjanie wymyślili zegar. Wymyślili jeszcze kalendarz i potrafili przewidywać, kiedy Nil wystąpi z brzegów. Irak czy Arabia Saudyjska są ludnymi państwami arabskimi, zaś to właśnie Egipt jest najludniejszym krajem arabskim. Co ciekawe, praktycznie 99% ludzi mieszka na obszarze stanowiącym zaledwie 5,5% powierzchni kraju. W większości kraj pokryty jest pustynią, a odnotowuje się zaledwie 2 cm deszczu rocznie. Narodowe zwierzę to orzeł Saladyna. W starożytnym Egipcie palono żywcem rudowłose osoby albo grzebano ich również żywcem. Była to ofiara dla boga Ozyrysa. Pierwotnie Statua Wolności miała stanąć w Egipcie, jednak okazała się zbyt droga. Gdy w starożytnym Egipcie umierała niezwykle piękna i wysoko postawiona kobieta, zwlekano z szybkim pochówkiem. Zwłoki takiej osoby pozostawiano na kilka dni, aby uległy stopniowemu rozkładowi, a miało to zniechęcić potencjalnych nekrofilów. Z kolei plaża La Femme w Marinie przeznaczona jest wyłącznie dla kobiet. Mogą z niej swobodnie korzystać muzułmanki. A archeologowie dowiedli, że w starożytnym Egipcie mężczyzna mógł wziąć wolne z pracy, jeśli jego żona bądź córka miesiączkowała. Kto by tak nie chciał? Prosto z mostu do Egiptu zapraszam! Nieprawdą jest, że w Egipcie mieści się największa piramida na świecie, ponieważ największa mieści się w Meksyku. Ale za to prawdą jest, że jest ich tutaj najwięcej, bo jest ich przynajmniej 138, bo przecież nie jest wcale powiedziane, że na tej ilości się to zatrzyma. W każdej chwili ktoś z nas mógłby przypadkiem odkryć zasypaną piaskami pustyni kolejną monumentalną piramidę. Co ciekawe, sławna piramida w Gizie ma do tej pory wiele niezbadanych korytarzy, których jak dotąd nie spenetrowano, a sama budowla nie ma czterech boków, jak przyjęto zakładać, tylko 8. Wiele osób uważa, że piramidy powstały dzięki pracy niewolniczej, ale w większości wypadków to nieprawda. Byli to zazwyczaj opłacani robotnicy, większość z nich obdarzało się wielką czcią faraona, a ci, którzy zmarli podczas prac, byli chowani w pobliżu piramidy. Ich kształt nie był przypadkowy, był inspirowany wierzeniami starożytnych, którzy byli przekonani, że ich Władcy po śmierci podążają w stronę słońca, po promieniach słonecznych. Z kolei aż do 2015 roku każdy egipski prezydent opuszczał urząd nogami do przodu. Choć można i wyczytać, że wielu faraonów także nie doczekało się śmierci z przyczyn naturalnych. Nie powinno to dziwić, jeśli ktoś wie o tym, że najpoważniejsze stacje telewizyjne i radiowe są w pełni kontrolowane przez władzę. Pierwsza piramida z kolei powstała w 2600 roku przed naszą erą, czyli ponad 4600 lat temu. Architektem był Imhotep, a jeśli chodzi o Imhotepa, to był jeszcze lekarzem i inżynierem, czyli coś na podobieństwo Leonarda da Vinci czasów starożytnego Egiptu. Starożytni Egipcjanie czcili ponad 1400 różnych bogów i bogiń. Najważniejszym był bóg słońca Ra. Wierzono, iż ziemia jest w kształcie płaskiego koła, a najważniejsza dla nich rzeka Nil przepływa właśnie przez sam jej środek. Byli pierwszymi ludźmi, którzy mieli rok składający się z 365 dni, podzielonych na 12 miesięcy. Ich stolica, Kair, jest najbardziej zaludnionym miastem w Afryce, ponad 17 milionów mieszkańców, a niektóre źródła nawet podają, że mieszka tam aż 22 miliony osób. Miasto ma jakieś 500 km kwadratowych, ale to jeszcze nic, bo nieco ponad 2000 km kwadratowych ziemi jest na granicy egipsko-sudańskiej i nie należy tak właściwie do nikogo. Zresztą co komu na razie po pustyni, prawda? No chyba że się szuka tej właściwej sukienki. A tak się składa, że najstarsza sukienka na świecie pochodzi z Egiptu i ma ponad 5000 lat. W tym kraju śmiało można powiedzieć, że jest słonecznie. Niemalże 3,5 tysiąca godzin w ciągu roku. To wychodzi ponad 10 godzin dziennie. Egipt ma największą populację w arabskim świecie, a 5 milionów z nich ma konta na fejsie. To, czy niektórzy używają hieroglifów na fejsie, to nie wiem, ale wiem o tym, że z racji tej, że we wszystkich hieroglifach nie ma samogłosek, nie da się określić, jak starożytne słowa się wypowiadało. Zatem wszystkie interpretacje z filmów albo unikają języka hieroglifów, albo używają jakichś innych języków, przecież widz raczej protestować nie będzie. Starożytni Egipcjanie byli prawdopodobnie pierwszymi ludźmi, którzy hodowali bydło. Wiedzieli o istnieniu następujących planet jak Merkury, Wenus, Saturn, Mars i Jowisz. Wracając na Ziemię jednak, połowa śmieci z Kairu trafia do dzielnicy Zabelin, miasta śmieciarzy. Żyje tam kilkadziesiąt tysięcy biedaków, którzy przetwarzają aż 80% tych śmieci. Z kolei do niebywałego wydarzenia doszło 13 grudnia 2013 roku w Kairze. Otóż spadł śnieg. O Ostatnia taka akcja miała miejsce ponad 100 lat temu. Ale raczej wojska na ulicę Kairu nie wezwano, choć władze sobie poradziły z tym, że w Kairze zima po raz kolejny zaskoczyła drogowców. A jak już jest o wojsku mowa, to militarnie kraj jest na 12. miejscu na świecie. Ma blisko 5000 czołgów, ponad 15,5 tysiąca wozów opancerzonych, ponad 1100 samolotów odrzutowych, rocznie na armię wydają niemal 4,5 miliarda dolarów. Niewątpliwie wojska starożytnego Egiptu były nie mniej liczne i bogato uposażone. Faraon dbał o tę część państwa niewątpliwie, natomiast samo słowo faraon pojawiło się w XVI wieku przed naszą erą, kiedy Egipt wkroczył w okres silnej ekspansji terytorialnej. Wywodzi się od staroegipskiego słowa oznaczającego wielki dom. Początkowo było określeniem pałacu. Z czasem zaczęto tak oznaczać samego władcę. A jeśli dziś mielibyśmy odkryć przed całym światem nową piramidę z komnatami faraońskimi, to znaleźlibyśmy kanopy, czyli naczynia na wnętrzności mumifikowanych osób. W każdym grobowcu można było znaleźć cztery. Kanopa z głową ludzką zawierała wątrobę, głowa pawiana była na płuca, głowa sokoła na jelita, a głowa szakala trzyma zawsze żołądek. A co ciekawe, na niektórych mumiach odnaleziono śladowe, co prawda, ale zawsze ilości kokainy i nikotyny. W starożytnym Egipcie prowadzono tak dokładne zapiski wylewów Nilu, że w dzisiejszych czasach wykorzystywane są przez naukowców do badania struktury opadów atmosferycznych. Ale bodaj najważniejszą dla niektórych będzie informacja o odkryciu w Hierakonpolis, najstarszego na świecie browaru, który 5700 lat temu jednorazowo produkował jakieś 400 litrów piwa. Egipcjanie jako pierwsi wykorzystywali psy na polu bitewnym. Zrezygnowano, ponieważ hodowla była po prostu za droga. Kolejna ciekawostka związana jest ze starożytnym Egiptem. Koty w tym państwie cieszyły się ogromnym szacunkiem. Nawet za przypadkowe uśmiercenie kota groziła kara śmierci. Gdy zwierzę umierało, jego właściciele pogrążali się w ciężkiej żałobie i golili brwi. Szczęśliwie zgalać sobie brwi nie musiało czterech obywateli kraju, którzy otrzymali Nagrodę Nobla. Władcą oraz najważniejszym z kapłanów starożytnego Egiptu był faraon. Był on uważany za żywego boga na ziemi, opiekował się wszystkimi mieszkańcami tego kraju oraz sprawował władzę absolutną. To właśnie jego słowo stanowiło prawo. Gdy pokazywał się publicznie, zawsze miał zakryte włosy. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni w dawnym Egipcie stosowali makijaż. Stosowano zieloną bądź czarną farbę do oczu. Makijaż był stosowany nie w celu upiększenia, a odbicia światła słonecznego. Wierzono także, że ma to cele lecznicze. Kobiety w starożytności były równe mężczyznom, co więcej, miały te same prawa, dysponowały własnymi pieniędzmi, a w przypadku przemocy mogły złożyć skargę na sprawcę.
Obecnie jest to jedno z najgorszych państw dla kobiet pod względem warunków do życia. Wszyscy jakoś kojarzymy fakt, że w starożytnym Egipcie wierzono w tylu bogów, że nie ma zmiłuj. A był taki jeden faraon, któremu nie w smak było wierzenie w ponad 1000 bóstw. Echnaton chciał wprowadzić monoteizm. Przeprowadził reformę religijną w państwie przez wprowadzenie kultu jedynego boga Atona. Po jego śmierci reforma religijna upadła, nastąpił powrót do wiary w starych bogów, świątynie Atona zostały zniszczone, a ślady po Echnatonie starano się wymazać. Dawniej z kolei wierzono, iż powstanie Nilu związane jest z ejakulacją boga Atuma, który regularną masturbacją zapewniał ciągłość istnienia tej rzeki. Dzięki bardzo serdeczne za obejrzenie materiału. Jak się podobał, to kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok i rzućcie tematem na ten następny film. Ja dziękuję za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam zawsze pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was być może stanie się swoim własnym faraonem i każecie sobie wybudować jakąś swoją piramidę. Kto wie, może was czeka świetlana przyszłość Boga Ra. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam!